Zanim zaczniemy film, chciałem ci powiedzieć, że tylko 0,5% osób, które mnie ogląda, mnie subskrybuje, więc jeżeli jeszcze tego nie robisz, to zasubskrybuj kanał. Zaczynajmy. Cześć, witajcie, z tej strony ja, Oliveros11, skończył. Dzisiaj sobie pogadamy o troszeczkę wrażliwym temacie, jakim jest depresja. Ostatnio na TikToku widzę kilka takich filmów typu szczerze, dla kogo żyjesz? Po co żyjesz? Po co żyjesz, skoro i tak umrzesz? Według mnie takie motywowanie do samobójstwa i do takiego chęci jakby zabicia się jest całkiem słabe. To powiedzmy takie, masz średnie życie. Twoje życie nie różni się niczym innym od kogoś innego. Dostałeś pałę, rodzice są na ciebie źli i masz takie złe myśli, tak? Potem wchodzisz na TikToka, aby uciec od tego świata, aby uciec od tych problemów. Pierwszy film, jaki widzisz? Szczerze, dla kogo żyjesz? Kolejny film. Wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy. Cytat z legendarnej polskiej piosenki. Tak, dożyliśmy czasów, gdzie TikTokowe dzieci zaczynają cytować elektryczne gitary. Brać ich teksty na poważnie. Kolejny TikTok. Prędzej czy później wasza znajomość się zakończy. Potem w opisie TikToka pisze, że moja przyjaźń się już zakończyła. I teraz szczerze, powiedzmy naprawdę, jesteś na początku super znajomości, poznałeś nowe super osoby, ale potem wchodzisz na TikToka, jesteś świeżo po depresji, jesteś świeżo po problemach psychicznych i widzisz coś takiego. I od razu znowu masz problemy, znowu będziesz cały spięty, cały smutny, ponieważ będziesz miał pod świadomością, że to się może skończyć. Słuchajcie, jeżeli macie w planach zrobić takie konto o cytatach, to nie róbcie tego, weźcie, róbcie jakieś pozytywne. Róbcie taki na przykład jak ten, gdzie pisze, że życie, że ty jesteś rzeczą, która mnie trzyma przy szczęściu. Róbcie coś pozytywnego. Jakkolwiek to nie zabrzmi cringe'owo, jak chodzić z takimi nawet cytatami, ale by to było poważnie takie przyjemne. Nie po to takie, że skończy się twoja najlepsza przyjaźń, ta relacja z dziewczyną, która ci się podoba, też się źle skończy, zabijesz się kiedyś, kiedyś zginiesz, rodzice ci zginą, pies ci zginie, rodzina. Nie róbcie tego. Kolejny TikTok. Właśnie usłyszałem najmocniejszy cytat w moim życiu. Brzmi tak. Jeśli twoja obecność ich nie dotknęła, to twoja obecność nigdy ich nie obchodziła. No powiedzmy sobie szczerze, sobie wystarczy wpisać cytaty w wyszukiwarce na TikToku i się pokazuje nam kilkanaście jakichś TikToków typu będziesz sam, będziesz płakał sam i cierpiał sam. Ale ty zapomniałeś. Okej, to jest coś pozytywnego. Jak teraz sobie scrolluję i szukam, ale jest tutaj tyle tego negatywnego takiego bullshitu, że to jest aż po prostu smutne. W sensie smutne jest to, że bardzo chcecie, aby inni czuli się smutni. Smutne jest to, że tworzycie takie filmy, przez was potem ludzie są zdepresowani.
Depresyjni chyba to się mówi. Poznałem kilka osób nawet, które mają problemy z psychiką i na pewno im nie pomagacie. Wierzcie mi. Są to osoby, które mają myśli samobójcze i ja nie żartuję. Nie będę screenów dawać, bo nie życzę sobie pewnie te osoby, ale jest to sprawa poważna i serio, szanujmy się nawzajem. A mamy kolejnego TikToka. Rodzice, musicie zrozumieć, że wasze dziecko walczy, by zostać przy życiu, gdy nazywacie je leniami. <laughs>
Parents, you need to understand. Your child is fighting to stay alive, with you calling them lazy or yelling at them for bad grades, staying in bed all day. They are trying.
Słuchajcie, jeżeli jesteście leniami, nie uczycie się, macie słabe oceny, to jest to tylko i wyłącznie wasza wina. I jeżeli potem was rodzice dobijają, to jest tylko wasza wina. Więc dzieci, bierzcie się do nauki, odinstalujcie TikToka, bądźcie optymistami i znajdźcie szczęście w życiu.